Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, pan mecenas Dziubek.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Chciałbym tylko przypomnieć, że decyzja wydana przez konserwatora zabytków jest w obrocie prawnym, obowiązuje i jest wydana zgodnie z żądaniem wnioskodawców. Proszę Państwa, także kwestia uchylenia tej decyzji to są specjalne tryby i warunki. Ja oceniam, że w tym miejscu takie warunki nie zachodzą. I jedynie wola wnioskodawców co do zmiany może taką decyzję zmienić. Także chciałbym zwrócić uwagę, że w polskim systemie prawnym ta decyzja jest prawomocna i obowiązuje. Żebyście Państwo wiedzieli, więc kwestia zmiany tej decyzji to są tryby nadzwyczajne, które to umożliwiają, lub wola wnioskodawcy. I jeszcze jedno, panie radny Wróblewski, co do kiwania głową, to u nas akurat w systemie aklamacji nie ma kiwania głową, żebyśmy nie pomylili kwestii, jak to jest w Bułgarii, tak, tak i nie. Także jeżeli ja wyrażam opinię, potwierdzam to albo swoim słowem, albo pisemnie. Jeszcze raz chciałbym Państwu tylko zwrócić uwagę, żebyśmy ostrożnie podchodzili co do tej lokalizacji, ponieważ mamy rozstrzygnięcie administracyjne organu, jakim jest konserwator zabytków. To na to chciałem Państwu zwrócić uwagę. Gdyby były jeszcze jakieś pytania, to oczywiście służę tutaj pomocą. Dziękuję.
Pan radny Kardasz, później pan Wróblewski.